Niektórzy ludzie po prostu nie są tacy jak reszta, ale ten, kto zamieszkał za ścianą mojego mieszkania, nie był człowiekiem. Wszystko zaczęło się w styczniu, w najzimniejszy tydzień zimy. Śnieg tłumił każdy dźwięk, a powietrze było tak gęste, że nawet oddech wydawał się zamarzać. Kamienica, w której mieszkam, zawsze była cicha, zbyt cicha. Kilka mieszkań zajętych, reszta od lat pusta. Ale wtedy zarządca powiedział, że wprowadza się nowy lokator do mieszkania numer 13. Już sam numer mnie zaniepokoił. Zobaczyłam go pierwszy raz wieczorem, gdy wnosił jakieś pudełko. Był wysoki, nienaturalnie blady, ubrany w długi, czarny płaszcz, mimo że w środku panowało duszne ciepło. Uśmiechnął się do mnie. To był uśmiech pusty, jakby ktoś narysował go na twarzy tylko po to, żeby sprawdzić, jak wygląda człowieczeństwo. Nie podał ręki, skinął tylko głową i wszedł do swojego mieszkania. Za nim pozostał zapach metaliczny, chłodny, jak powietrze po burzy. Od tamtej chwili w moim życiu zaczęły dziać się rzeczy, których wolałabym nigdy nie pamiętać. Pierwsze były odgłosy, nie takie zwykłe, nie kroki czy skrzypienie podłogi. To było coś organicznego, jak drapanie paznokciem po ścianie, zawsze o tej samej porze, 30 minut po północy, a potem szept, cichy, przeciągły, bez znaczenia, a jednak zrozumiały. Którejś nocy przyłożyłam ucho do ściany i wtedy usłyszałam to wyraźnie. Głos, który szeptał moje imię. Od tamtej nocy nic już nie było takie samo. Sąsiad wychodził tylko po zmroku, nigdy w dzień. Czasem słyszałam jego kroki na klatce, ale nie towarzyszył im odgłos drzwi, jakby po prostu znikał. Kiedy pewnego wieczoru wysiadło światło w całym budynku, wyszłam z latarką na korytarz. Drzwi do jego mieszkania były zamknięte, ale pod progiem zobaczyłam coś, co sprawiło, że serce mi stanęło. Cień, cienki jak smuga dymu, poruszał się pod drzwiami, oddychał. Kiedy skierowałam światło latarki, zniknął. Nie spałam tej nocy ani minuty. Następnego ranka czułam w powietrzu ten sam zapach, co jego płaszcz. Metaliczny, zimny. Zaczęły się sny. W każdym widziałam jego twarz, ale z każdą nocą mniej przypominała człowieka. Oczy stawały się czarne, rozlane jak atrament, a usta rozciągały się zbyt szeroko i zawsze szeptał to samo słowo: niedługo. Pewnej nocy nie wytrzymałam. Zebrałam się na odwagę i zapukałam do jego drzwi. Raz, drugi, trzeci. Drzwi otworzyły się same, bez dźwięku. W środku było pusto, nie było mebli, nie było świateł, tylko ściany pokryte czymś, co wyglądało jak pęknięcia, ale tworzyło wzór, zbyt symetryczny, żeby był przypadkiem. Stał tam, na środku pokoju, patrzył na mnie. Nie mrugał, powiedział tylko jedno słowo: zostań.
Nie pamiętam, jak znalazłam się z powrotem u siebie. Drzwi były zamknięte od środka, ale od tamtej pory wiem, że coś się zmieniło. Nie widziałam go już nigdy, ale w nocy słyszę, jak coś chodzi po korytarzu, jak przeciąga po ścianie długimi, ostrymi paznokciami. Czasami, gdy spojrzę w lustro, mam wrażenie, że odbicie nie porusza się razem ze mną. Ludzie z budynku zaczęli znikać. Jedno mieszkanie, drugie, trzecie. Zarządca twierdzi, że się wyprowadzili, ale nikt nie widział, żeby wynosili swoje rzeczy. Mieszkanie numer 13 stoi zamknięte, a jednak, kiedy przechodzę tamtędy nocą, spod drzwi sączy się coś, co wygląda jak cień, gęsty, ciemny, jakby próbował wydostać się na zewnątrz. Nie wiem, czym on jest, ale od kiedy się wprowadził, ściany budynku zaczęły oddychać. Czasem słyszę to wyraźnie, cichy szmer, głęboki, rytmiczny, jak oddech, jakby coś żyło w murach. A czasami w środku nocy czuję zimne powietrze tuż nad twarzą. Słyszę szept, cichy, niemal czuły, mówi moje imię. I wtedy zdaję sobie sprawę, że on nigdy nie odszedł, bo za każdym razem, kiedy zamykam oczy, słyszę jego głos bliżej i czuję, jak ściana za moim łóżkiem powoli pęka. Pęknięcie układa się w coś, co przypomina uśmiech. I czasami myślę, że to nie on się tu wprowadził, może to ja wprowadziłam się do jego świata.